Z dzisiejszej Ewangelii, a jest to Ewangelia według świętego Jana, 6 rozdział, wersety 16 do 21. O zmierzchu uczniowie jego zeszli nad jezioro i wsiadłszy do łodzi, zaczęli się przeprawiać przez nie do Kafarnaum. Nastały już ciemności, a Jezus jeszcze do nich nie przyszedł. Jezioro burzyło się od silnego wichru. Gdy upłynęli około 25 lub 30 stadiów, ujrzeli Jezusa kroczącego po jeziorze i zbliżającego się do łodzi. I przestraszyli się, a on zaś rzekł do nich: to ja jestem, nie bójcie się. Chcieli go zabrać do łodzi, ale łódź znalazła się natychmiast przy brzegu, do którego zdążali. Dziwne to doświadczenie. Doświadczenie Jezusa, który pierwsze odprawia uczniów, aby sami płynęli, a potem przychodzi do nich po wodzie. Jezus kroczy po jeziorze i zbliża się do łodzi, a uczniowie patrzą i myślą, że to zjawa. Myślę sobie, że my również, widząc coś, co przekracza nasze rozumienie, nasze doświadczenie, nasze możliwości poznawcze, również się boimy. I myślę sobie, że potrzebujemy, aby Jezus, tak jak dzisiaj uczniów, przekonywał o tym, że On jest z nami i że nie potrzebujemy się Go bać. I kiedy Jezus jest z nami, kiedy Jezus wyciąga do nas swoją rękę, to wtedy już dystans, który dzieli nas od brzegu, nie ma żadnego znaczenia, gdyż możemy za chwilę znaleźć się dokładnie tam, gdzie potrzebujemy być, bo w Bogu i z Bogiem wszystko jest możliwe.